Witam was, moi kochani, w kolejnym odcinku z GTA Liberty City Stories na moim kanale. Ja jestem Hubson, a przed nami odcinek numer 7. Pisaliście mi, że ten zajebisty unikatowy pojazd wcale nie jest unikatowy i on się odblokowuje po tym, jak my odblokujemy Portland, nie, Staunton Island i odblokowuje się pod mostem prowadzącym na Staunton. Także zajebiście, oczywiście jak zwykle wyszło to, że no nie wiedziałem tego. Mój brak znajomości gry wyszedł tutaj. Także tak to wygląda. Przedawkowanie kłopotów. Kolejna misja dla Marii Latore. Zobaczmy, na czym będzie ona polegać. Jak zwykle Pantera.
Oh, hey, baby. Oh, I thought you'd never make it.
Ale co?
What is wrong with you?
<laughs> Nothing, baby.
Znowu jest nawalona.
It's all good.
Get up, you crazy bitch.
A może to było celowe?
What have you taken now?
Taking now? Nothing much, you know, a couple of greens, a couple of heavy reds. Oh, and these great pills I'm getting from Holland now. Pure as hell. I feel great. No, I don't. I need a zap and I'll be fine. They're here somewhere.
What's a zap?
A zap? You don't know what a zap is? <laughs> Oh, Tony, you are so square. I love you.
Come on, make sense.
O czym ona plecie?
I need a zap, Tony. I'm gonna die. I felt like this before. I've OD'd. Get me a zap, Tony. I left them at the diner at Callahan Point.
Well, don't just sit there then, come on.
Ej, bez kitu. <laughs> Nie no, oczywiście, ona jest porąbana jakaś, ta kobieta. Kurde, będziemy musieli jej coś skołować dziwnego. Maria ledwo co chodzi, załatw jakiś wóz. No to niech będzie freeway. Dawaj Maria, wbijaj. No come on, szybko, nie mamy czasu, bo za chwilę ten gnój nas rzuci z motocyklu. Zabierz Marię do restauracji w Callahan Point. Spoko, lecimy. Ej, ona za chwilę wykituje. Bez jaj. Jakiś strzał, nie wiem, czy to jest jakiś strzał, pewnie, nie wiem, jakiś tam adrenaliny czy coś takiego, no bo co innego w sumie. Ja się na tego typu rzeczach nie znam i nie wiem, co narkomani muszą wziąć, żeby nie wykitować. Tajęczy, Boże. Już się odwalałem jakieś cyrki. Ja tu miałem nadzieję, że będziemy mogli w końcu wykonywać jakieś konkretne zadania dla mafii Leon, żeby, nie wiem, piąć się po szczeblach tego wszystkiego, a my musimy oczywiście w tym momencie zrobić wszystko, żeby ona nie umarła.
Why have you brought me here? My stuff isn't here. This is where Wayne used to hang out. I remember I got some zaps stashed in Hepburn Heights.
Zajebiście.
Hepburn Heights.
Bitch Maria, and that's the fuck who killed Wayne!
O shit, będą mnie chcieli pewnie zabić, muszę ich wszystkich rozstrzelać pierwszy, dawaj! Walimy do nich mocno i szybko, dawać, dawać, dawać. <laughs> Ale mu łeb odpadł! Ej, to jest spoko, że jednak jak jesteśmy na motocyklu, to nie musimy przeładowywać, dzięki czemu możemy naszych rywali no, wykańczać w szybki sposób. Dobrze, z tego co nam wiadomo...
Go to
Nie, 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 bo to wszystko trafi na naszą głowę, a tego bym nie chciał. Dobrze, lecimy do Hepburn Heights. Na szczęście tego debila Wayne'a już mamy z głowy. Tutaj z tego co kojarzę gdzieś była też gwiazdka do zebrania, tylko gdzie to było? Czy to było gdzieś tu bardziej po lewo, czy co? Nie pamiętam. Wiecie co? Jak już lecimy w tę część miasta, to podskoczymy sobie koniecznie do Pay and Sprayu i no, przemalujemy naszego freewaya, żeby ten pościg policji zniknął. Ja nie chciałbym <laughs> nie chciałbym być.
trash can.
Dobrze, dobrze, za chwilkę. Złapany przez policję, inaczej strącony z motocykla przez policję, ponieważ no Maria mogłaby potem na ten motocykl nie wsiąść z powrotem. Jak tak widzę jej stan. O shit, te gnoje tu są. Kurde, zostawcie mnie. Ej, oni nas będą cały czas... Patrzcie, co tu się dzieje, co tu się odwala. Jakie to jest ciężkie zadanie, no szlag by to. Oni mnie cały czas będą ganiać? Poważnie? Maria, gdzie jesteś? Co tu się w tej grze odpierdziela? Boże! Czekajcie, zostawiliśmy Marię, musimy po nią wrócić. Te gnoje będą mnie atakować, także szybko wbijamy. O Boże, żeby to jeszcze udało się przejść. Dawaj, Maria, ja cię proszę, wsiadaj na ten motocykl. Szybko, bo... O kurde, ciekawe co się z tym typem stanie. Mam nadzieję, że zniknie, to by nam dość mocno to wszystko ułatwiło. Uuu, szlak, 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 by to. Zostaw mnie, dziadu. Dobrze, musimy gdzieś w tamtą stronę lecieć. Tu jest to całe Hepburn Heights, dokładnie. To nam się właśnie wyświetliło. I co? I musimy zajechać od tamtej mańki do tego miejsca. Tutaj gdzieś zapewne. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. I tu będzie gdzieś wjazd na to osiedle. Aha, już chyba wszystko jarzę. Pojedziemy sobie tędy. Kurde, no ja dziękuję, co za typo. Szlak by to. Wbijaj na motocykl, Toni. Gdzie jest Maria? No nie, no przecież tego się nie da. <laughs> Tego się nie da przejść. Pomoc. Kurde bele, no. Zostawcie mnie w spokoju. No nie, no przecież nie mam szans tego chyba wykonać, nie? Jaka jadka. Kurde. Ech, no ta misja chyba nie będzie taka prosta do przejścia. No dobrze, w tym momencie olałem tych idiotów, ponieważ oni tak będą się spawnować bodajże za mną. Tak mi się wydaje, tak się właśnie stało podczas poprzedniej próby. Także bezpośrednio lecimy sobie w tym momencie do tego całego Hepburn Heights szlak. Chyba przyjechałem zjazd. Dobrze, skręćmy sobie tutaj w tę uliczkę.
Trash can.
Omówiłem, oczywiście się pojawili tuż, tuż za mną i wiecie co, pojedziemy sobie tutaj, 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 kurde, czekajcie, czy to jest, aha, tutaj muszę zajechać, dobrze.
Take it.
No tak, to... O shit, ona znowu odwaliła. No co w jej mieszkaniu?
Of course I'm sure.
Tak, oczywiście, ty niczego nie jesteś pewna. No fucking, jeżeli to wszystko jest w mieszkaniu, to niepotrzebnie nam kazała gdziekolwiek jechać. Ja, no to był w ogóle błąd wcześniej, żeby jej, po pierwsze, żeby ją słuchać, po drugie, żeby ją ratować, a po trzecie trzeba było dokładnie przeszukać.
I'm at Salvatore's place.
No nie wierzę. Trzeba było przede wszystkim dobrze przeszukać jej mieszkanie na początku. Chociaż w tym momencie, jak widzimy, i tak byśmy tam nic ciekawego nie znaleźli. No dobrze, rzekomo w mieszkaniu Salvatora Leon powinny być te całe leki na to, żeby ona nie wykitowała, więc jesteśmy blisko. No tak, z tego co widzimy też ewidentnie nie trzeba było się z nimi strzelać, to o czym mówiłem na początku, ponieważ dużo mniej stwarzają problemów, gdy żyją?
What kind of driver are you?
Jeżdżą za nami?
That took ages. I could have OD'd. I'm a mess.
Fuck you.
I'm gonna need a new wardrobe, a little nip and tuck the works.
Już nie będę kończył tamtego.
Honey, have you got some money?
Not really.
Well, what the hell have you been coming on to me for? I'm Salvatore's girl. He's loaded. Don't you ever hit on me again.
Co za pinda. Ale w sumie sprawdziło się to, o czym mówił Don Salvatore Leon. O, chłopca z Ferajny, musimy to zobaczyć. Tak, potwierdziło się to dość skutecznie i dość szybko, ponieważ Maria pojawia się tylko wtedy u Salvatora, gdy czegoś potrzebuje, zwłaszcza pieniędzy. No, tak to wygląda. Dobrze, pojedziemy sobie w tym momencie do naszej kryjówki i zobaczymy, czy ten cały strój jest dostępny. Mam nadzieję, że tak, mocno na to liczę. I jeżeli to jest strój rzekomego chłopca z Ferajny, to to oznacza tyle, że będzie to jakiś taki strój gangsterski, nie? Także zobaczmy sobie to, jak to będzie wyglądać. Tu mamy tego całego anioła. Chłopak z Ferajny, no powiem wam, że to wygląda całkiem dobrze, taki gigolo, nie? Klata <laughs> cała pokazana, fajnie wygląda Toni. Mocno też liczę na to, że dużo takich tego typu strojów będzie się odblokowywać w przyszłości. No i co aktualnie na mapie? <laughs> Oczywiście świetne prowadzenie moje, to jest nieodzowny element każdego odcinka, nieodłączny bardziej chyba. Mam nadzieję, że po tej misji też u matki Toniego odblokuje się jakaś poważniejsza misja, chociażby u Dona Leon, a nie ciągle jakieś takie popierdółki musimy wykonywać. To nie mój syn. Oho, zapowiada się ciekawie. Jak to u mamy Toniego?
Ma, you there?
Tony? I'm just on the phone. Yeah, he's here now. Okay, I'll call him. Bye.
Tony? Come to upset your mother again, huh? You spend all day playing the tough guy? You never come to see me or bring home any nice girls.
Można tak powiedzieć.
But who'd want you anyway? You look so pasty and thin. You're trying to kill me with the shame and the worry. Well, no more. From this point on, we're through. I've called a hit on you. It's really the only way, Antonio.
What? Ma?
You were always a disobedient boy. It's for the best, son. At least try to die like a real
Ona jest chora psychicznie.
Try to stop shaming me.
Na swojego własnego syna nasłała zabójców płatnych, no ona jest jakaś, nie wiem, ej, porąbana. Co za baba. Kurde, zostawcie mnie w spokoju. Łajzy jedne, kurczę, zabijaj ich, Toni. Ej, ja nie wiem, co z tą matką jest nie tak. Ona w ogóle, nie wiem, tego Toniego nie kocha, czy co? Kurczę. Czekajcie, ej, czemu ja nie mogę tego typa zabić? O Boże, co tu się odwala? Czekajcie, spróbujemy tak i może ten samochód jakoś wysadzimy, co? To wtedy ten typ powinien z... Granat? Jaki granat? <gasps> No nie, kurczę. Ja dziękuję. Ej, no pokażcie się tu, gnoje. Tego typa zabijemy i tego kolejnego. Czy to jest jakieś życie? Jest, na szczęście, uff. Bo tak to już była duża szansa, że oczywiście bym tego questa sfailował. Kurde dziady, nie poddadzą się tak łatwo. Kolejni <gasps> nadjeżdżają. Ja. Dobrze, dobrze, okej, spokój. Teraz będzie dużo, dużo prościej chyba. Bo mam ich na widoku i mogę ich ładnie zabijać. Jadą kolejni, wiecie co? Ja tam dostałem shotguna, także może za pomocą shotguna też będzie ich dużo prościej wyeliminować. O, może tak to odwalmy. Oni coś nie mogą mnie ucelować, także to w sumie ten pomysł z wysadzeniem pojazdu był całkiem spoko. Nadchodzi więcej zabójców, ile ich ona wynajęła. Przepierdziela pieniądze na zabicie swojego <laughs> własnego syna. No co za babsko głupie. No okej. I co, jeszcze ich będzie? No to chyba wszystko. Powiem wam, że nie wiem, jak to się stało, bo GTA 3 dzieje się 3 lata. Nie przestaną dopóki co? Będą za mną jeździć cały czas? No <laughs> zajebiście. Tak, w GTA 3 dzieje się 3 lata po GTA Liberty City Stories, więc ja jestem ciekaw, jak Tony Cipriani pogodził się ze swoją własną matką właśnie w tej części. W sensie w GTA 3 w 2001 roku. Nie mam pojęcia, ale powiem wam, że po takim czymś powinna być totalna spina już do końca życia, bez kitu. Czy ja dostanę jakąś wiadomość może na pager czy coś? Wypadałoby, bo...
Nie ma żadnego zadania. No, okej, odbierzmy.
Hey, Tony, it's JD.
O, cześć JD.
I hear it all over. You're headed for big things. I just hope you don't go forgetting your old pal JD when you get to the top, right?
Wiadomo.
Hey, drop by sometime, okay, buddy?
Czy ja mogę do niego wpaść już w tym momencie? Mogę. I co więcej, aktualnie mamy na sobie strój tego całego żigolaka, to jest chłopcy z Ferajny, o właśnie, więc nie będę musiał go zmieniać, żeby misję u JD wykonywać, tak? Bo ja misję u JD nie mogę wykonywać tylko wówczas, gdy mam na sobie strój ten taki garniturowy, nie? To wtedy JD nie chce, bo nie chce być chyba kojarzony z mafią Leon z jakiegoś tam powodu. No dobrze, dobrze, no jeżeli tak, to my rzecz jasna rozumiemy jego wolę i nie będziemy mu robić na przekór. No i co? I lecimy do JD'ego. Powiem wam, że mi osobiście, tak jak już wspominałem, dość mocno brakuje tych misji u Salvatora Leon. No jednak, kurczę, Tony Cipriani jest w tej mafii i powinno być więcej zleceń, tym bardziej, że ten gościu, który był naszym zleceniodawcą na samym początku, już chyba zaczął się mniej liczyć. Tak to sobie wygląda. Okej, zbawienie właśnie dla naszego szefa, co może być ciekawe.
JD.
Tony, thank God you're here. Oh, I'm sweating like my uncle in a schoolyard. Oh, my mind's going crazy. What are we gonna do?
About what?
Oh, God, I can't believe it. He's gonna cut my balls off. He's gonna put them in a vice. Not necessarily in that order. Oh, God. I feel like the day the FBI searched my hard drive.
O czym ty mówisz?
Oh, my heart's racing. You got any Valium or Rohypnol? What about... Oh, no, no.
<laughs> Maria pewnie ma.
See, I got too many of those.
What's going on?
Oh, God, I can't believe this. Why am I to blame? It's not my fault. But you know Salvatore. Oh, he's gonna get the vice squad on my ass. Oh, my God. It's gonna be like those statutory rape charges. Have you ever been in prison on statutory rape charges, man? They come in at you in the showers.
No wygląda to niepokojąco.
Oh, and she was 18. Oh, my God, this is gonna be worse.
Listen, you babbling cocksucker, what in God's name is wrong?
It's Salvatore. He was kidnapped while leaving the club.
Well, why didn't you say so instead of making me listen to that crap? Come on.
Ej, chwila, jak miała 18 lat, no to była już legalna, tak? Chyba że w Stanach jest jakoś tam inaczej, w sumie to tego nie wiem.
That's one of the guys that took Salvatore.
Uuu. Wiecie co? Ewidentnie coś czuję, że przydałaby mi się kamizelka. Ej, gdzie, co, halo, zostawcie. A ten gościu ręce do góry podniósł w obawie o to, że go zabijemy. Czekajcie, to jest motocykl ten mój, on nam się przyda. Muszę dorwać tego gnoja i mu załatwić pojazd i w tym też jego. No a potem się okaże, co dalej będziemy musieli zrobić. No dobrze, podjeżdżamy do typka i on dość szybko ucieka. To jest w ogóle... <gasps> Kurde, wysiadł.
Zauważył cię. Aha, no to świetnie. To ja nie wiedziałem, że ja go muszę śledzić. No come on. Przyznam się bez bicia, że na początku myślałem, że bardziej będzie chodziło o tym zadaniu, żeby gdzieś tam znaczy inaczej, żeby tego typa zabić, a potem, że po prostu gra nam da kolejny cel. A tutaj się okazuje, że musimy tego typa śledzić, aż dowiezie nas do niejakiego Sala. Tak to sobie wygląda, no i co, no nie pozostało nam nic innego, jak go najzwyczajniej śledzić. To jest właśnie, znaczy inaczej, jest to na pewno realistyczne, ale moim zdaniem trochę utrudnia sprawę, że nie mamy żadnego paska i nie wiemy, jak daleko za tym gościem możemy się znajdować, żeby ten się najzwyczajniej nie wystraszył. No cóż, jak trzeba to wykonać w taki sposób, to oczywiście wykonamy to w taki sposób. Dojechał gdzieś. O co tu chodzi? My już w tej alejce kiedyś byliśmy, jak ten typ na motocyklu uciekał, pamiętacie?
Where is he? In the trunk?
O shit.
Good. We're taking him to the crusher. The boss wants him flatter than pizza.
O shit. Uratuj Salwatora z samochodu, nim ten zostanie zmiażdżony. No ewidentnie wypadałoby to. By to ogarnąć. Czekajcie, weźmiemy sobie może kałaszka, jeszcze go tam delikatnie mamy. Ej, czemu ja nie mogłem go zabić? Kurde! Ja dziękuję. W jaki sposób ja go w tym momencie mogę uratować, jak ten typ już wsiadł do auta, a jak zacznę strzelać do samochodu, no to Salvatore nie przeżyje. Co to ma być? Czy ja mogę strzelać? O, no tak, no przecież Sal nie dał rady. No tak, no bo oczywiście nasz boss zginął. Zajebiście. No dobrze, w tym momencie pomyślałem sobie, że spoko pomysłem będzie, żeby wysiąść, spróbować tego automatycznego celowania i zabić kierowcę tego pojazdu, bo być może wówczas jakoś to lepiej wyjdzie, o właśnie, i dzięki temu będę mógł prawdopodobnie ten samochód ukraść i go zabrać najzwyczajniej i uratować naszego szefa. Mam nadzieję tylko, że te gnoje nie będą mnie ścigać, ale wygląda na to, że no jest spokojnie na mieście, nikt mnie póki co...
Is that you, Mr. Leone? It's me, Tony. Don't worry about a thing. I'm getting you out of there.
No, czyżby to zwiastowało jednak jakieś tam kłopoty? Jak na razie jest w porządku. Wieziemy naszego Dona szybko do kryjówki, do jego posiadłości i miejmy nadzieję, że to koniec. No powiem wam, że to chyba była jedyna opcja na przejście tego zadania. Zabić tego kierowcę, no bo tak to jeżeli on by już zaczął jechać, a my nie mogliśmy ostrzeliwać pojazdu, no bo w nim rzecz jasna był nasz boss, no to ja nie wiem, w jaki inny sposób moglibyśmy to zadanie przejść. No dobrze, jesteśmy na miejscu i co? Czyżby to był koniec?
What kind of driving was that?
Chyba tak.
You trying to kill me?
Mr. Leone, boss, I'm sorry. I mean, what can I tell you?
Sons of bitches, they think they can do that to me? I'll tear their fucking hearts out. This doesn't end here.
Dokładnie.
For Christ's sake, Tony, you saved my ass. Call me Sal.
A, niejakiego Sala, <laughs> ale ja jestem cymbał czasami. Chodziło o to, jak wtedy gra nam wyświetliła ten napis, że chodziło o to, żeby ten typo doprowadził nas do Sala, do Salwatora, czyli do naszego szefa. Tylko i wyłącznie o to chodziło. No dobrze, na przyszłość będę wiedział już. Fajnie, że możemy do naszego bossa się w ten sposób zwracać. Jest w tym momencie i będzie na pewno lepszy kontakt, dzięki czemu liczę na fajne zadanka. Już tak w sumie liczę od dość długiego czasu, <laughs> także oby w końcu się to wszystko spełniło. Dobrze, parkujemy swój pojazd w garażu. Tak patrzę na ilość nagrywania dzisiaj. Było dużo faili i tak dalej, więc myślę, że jeszcze mamy czas, spokojnie. Weźmy sobie żyćko, zapiszmy elegancko grę, bo ta misja wcale nie była taka prosta pod tym kątem, że ucelowanie tego typa, sterując na padzie, no kto wie, czy mi by poszło tak dobrze, także i następnym razem. Dobrze, bierzemy motocykl. W sumie jak już i tak tylko mamy misję u JD'ego i do niego musimy podjechać, to weźmiemy sobie kałacha, bo ostatnio go dość mocno wyeksploatowałem, co poskutkowało tym, że nie ma już zbyt dużo amunicji do niego, w sensie Tony, protagonista. Także zajedziemy tam, no i co? Kolejne zadanko u JD'ego nas czeka. Mam nadzieję, że coś się wyjaśni z tym FBI itp. itd., bo też o czymś się zaczął opowiadać właśnie JD, ale nie dokończył, bo najważniejsze było w tym momencie to, aby uratować Dona, nie? A misja z FBI może być o tyle ciekawa, jak doskonale wiecie i o czym wam też mówiłem, ja uwielbiam misje skradankowe. Być może będziemy musieli coś wykraść, jakieś akta, albo coś w tym stylu. Dobrze, skaczemy, bierzemy sobie kałasza, szybko, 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 szybko. No i co? Przestawimy tylko PCJ-cika, żeby on nam nie zniknął tutaj, bo to też jest wielce prawdopodobne, znając GTA Liberty City Stories, więc wyjeżdżamy stąd. Oj, oj, oj. I też czekam na misję od Leona. No shit, zostawcie mnie gnoje. Która będzie nakazywała nam pozbyć się może Sindakosów z miasta. No bo Sindakosi mocno wkurzyli Dona.
Thank God, Tony.
JD, hey, I'm at the back of,
I know. I saw you go in. I've been praying you'd turn up. Salvatore's gone apeshit. He's coming down here personally to kill every Sindacco he can find. So I took a hike. Look, I put a rifle on the roof across the street. Make sure no harm comes to Salvatore.
Tego budynku naprzeciwko tego głównego wejścia, czy gdzie? A nie, tam. Dobrze, to ja mniej więcej zdaję sobie. Aha, zajebiście, motocykl zniknął. Świetnie. Ja zauważyłem, że nigdzie nie było takiego tak dużego problemu z tym, ze znikającymi pojazdami, jak właśnie w GTA LCS. Cały czas, gdy sobie gdzieś zaparkuję swój pojazd, to ten rzecz jasna znika. Znajdź dobry punkt obserwacyjny, nim przyjedzie Don. Co my tutaj mamy? Czy tutaj mamy... Nie, w sumie piguła się chyba nie przyda. Tu mamy gdzieś ten punkt, do którego musimy wejść. O. Wypadałoby jeszcze wyjąć snajperkę, bo w tym momencie miałem kałasza w rękach.
Kogo on tu będzie atakował? Tu są Sindakosi z SMG, z MP5.
Hey, someone dropped a dollar.
O, szefie! Nie, to nie jest nasz szef, to są goście z Leone. Sojusznicy, to znaczy się. Dobrze, mamy snajperkę, także lecimy, cyk. To pewnie trzeba dość szybko robić, w sensie wykonywać. Ej, co jest? Czemu ja nie mogłem tego typa zabić? Idealnie wycelowałem w niego. Gdzie są kolejni? Pewnie tu gdzieś podjadą, nie? Tu są nasi. A tu są, o shit! O shit, o shit, o shit, o shit. Dobra. Kolejnego też. Zabij go! Kurde! Życie Sala. Ej, to na szczęście, w sensie życie Sala nie spada za szybko. Także to jest spoko. Najwyżej jedyne co mogą szybko zrobić ci goście od Sindakos to zabić niestety... O shit, nie ucelowałem. To zabić wszystkich sojuszników. Ale ich życie nie jest aż tak cenne jak naszego bossa, ponieważ wtedy zapewne misji nie sfailujemy, jeżeli ci sojusznicy zostaną zabici. Shit, ale to celowanie jest do dupy na tym padzie, jeżeli chodzi oczywiście o strzelanie. Dużo prościej by było na myszce, no i tyle. Co tu się dużo oszukiwać? Co tam Sal kombinuje? <laughs> Ej, to ja pomagam wam wygrywać. O shit, ej, czekajcie, moment. Mam nadzieję, że to nie przeszkodzi. O shit, ej, moment, chwila. Czy ja mogę tu zejść? Pomagać? Chyba mogę. Na szczęście. Bo oczywiście jak idiota zeskoczyłem, ale chyba innego wyjścia nie miałem, nie? I też chyba widzę, że mogę ich wykańczać w taki sposób. Ej, to jest spoko, to jest w sumie przemyślane, no bo dlaczego Sal miałby unikać naszej pomocy, nie? Gliny! Nie ma sprawy, niszczymy gnojów, kurde. Co będziemy się cackać? Czekajcie, czekajcie, tutaj tego typka tak. Chcesz? Ale kto? Mam nadzieję, że nie chodziło mu o mnie. O? I na laski pewnie, co nie? <laughs> Znając życie. Uuu. Panie Donie. No to nieźle, aż tam się poblokował w wejściu z tego wszystkiego. <laughs> No dobrze, moi kochani, widzę, że dzisiaj działo się no dużo więcej niż ostatnimi czasy, nie? Mamuśka nas chciała zabić. Tutaj Don zaczął wojować z Sindakosami w pojedynkę. Zostawcie mnie, no to jest samochód należący do mafii, nie tylko do was, co za ciućmy. No dobrze, zobaczmy, czy w ogóle coś ciekawego pojawiło się w Ammu-Nation. Obstawiam, że chyba w tym Ammu-Nation nic ciekawego nie może się pojawić poza SMG lub pistoletem. Nie kojarzę, czy mi o tym pisaliście, nie pamiętam, więc też nie mam pewności, ale tak mi się wydaje, że pewnie to kolejne Ammu-Nation przyniesie nam dopiero dużo lepsze bronie. Dobrze, moi drodzy. Tak jak wspomniałem, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Działo się dużo, to jest najważniejsze, żeby każdy gameplay był przesycony wysokiej jakości rozgrywką i to właśnie w tym odcinku miało miejsce. Jeszcze raz dzięki, że byliście, trzymajcie się i do następnego. Hej!